Zadanie. Dany jest pięciokąt foremny ABCDE. Oblicz kąty w trójkącie ABC i CDA. Na początku zauważmy, że skoro wiemy, że jest to pięciokąt foremny i został on przekątnymi podzielony na trzy trójkąty, to w każdym trójkącie suma kątów to jest 180 stopni. Bo chcemy na początku obliczyć jeden kąt w pięciokącie foremnym. Zatem 3 razy 180 to 540 stopni. Jest to suma wszystkich tych kątów w pięciokącie foremnym. Ale tych kątów mamy 5 takich samych sztuk. Więc mamy 540 podzielić na 5, wychodzi nam 108. Czyli tutaj wszędzie mamy po 108 stopni. No i teraz się przyjrzyjmy tym wskazanym trójkątom. Trójkąt ABC. Widzimy, że mamy tutaj przy wierzchołku B 108 stopni i jest to trójkąt równoramienny, no bo przecież w pięciokącie foremnym wszystkie boki są takie same, czyli bok AB i BC jest tej samej długości, więc wiedząc, że jest to trójkąt równoramienny, a kąt między ramionami 108 stopni, dlatego od 180 odejmiemy 108, tak? Wychodzi nam 72, ale 72 na te dwa kąty. Więc 72 podzielimy na 2, wychodzi nam 36. Czyli będzie to kąt z lewej i kąt z prawej strony trójkąta ABC. No i w tym trójkącie pierwszym już mamy wszystko załatwione. W trójkącie CDA zauważamy, że zarówno przy wierzchołku D, jak i przy wierzchołku C mamy 108 stopni, tak? Ale przecież 36 tutaj było w trójkącie ABC, prawda, te dwa mniejsze kąty miały po 36 i dokładnie taka sama sytuacja jest na górze, tak? Więc napiszmy tu 36 i tu 36. No i mając przy wierzchołku D i C 108 i tu 108, ale kawałek zabieramy, 36 zabieramy i tu 36 zabieramy, czyli od 108, jak zabierzemy 36, to wyjdzie nam, że ta pozostała część to jest 72 i z drugiej strony dokładnie to samo. Widzisz? Od 108 zabieramy 36, mamy 72. Tu od 108 zabieramy 36, mamy 72.
No i trójkąt, który jest w środku, CDA, też jest równoramienny. Mamy dwa kąty, 72, 72, to do 180 brakuje tutaj ile? No po prostu od 180 odejmiemy 72, odejmę 72, wychodzi nam, widzisz tutaj 36. No i mamy już wszystkie kąty w tych trójkątach. Napiszmy odpowiedź. Kąty w trójkącie ABC to 36, 36 i 108 stopni. Zaś w trójkącie CDA to 36 stopni, 72 i 72 stopni.